Kara nawet 5 lat pozbawienia wolności grozi 59-letniemu maszyniście. Mężczyzna został zatrzymany przez funkcjonariuszy Straży Ochrony Kolei na gorącym uczynku kradzieży paliwa z lokomotywy. Mężczyzna przyznał, że po spuszczeniu kilku litrów paliwa miał zacząć pracę i ruszyć lokomotywą w trasę. W jego samochodzie funkcjonariusze znaleźli kolejne pojemniki z olejem napędowym. Łącznie zabezpieczono 78 litrów tego paliwa. Teraz 59-latek usłyszy zarzut kradzieży oleju napędowego. Grozi mu kara nawet do 5 lat pozbawienia wolności. Caritas Diecezji Ełckiej włącza się w akcję pomocy powodzianom. Na terenie całej diecezji wyznaczone zostaną punkty, gdzie będzie można składać dary w postaci środków trwałych. Potrzebne jest wszystko. Żywność o długiej przydatności do spożycia, koce, ubrania, meble, śpiwory, gumowce oraz, a właściwie przede wszystkim, środki czystości i chemia. W Ełku taki punkt mieści się w siedzibie Caritas przy ulicy 3 Maja 10. Na terenie całej Polski prowadzona jest również akcja SMS-owa, z której całkowity dochód przekazany zostanie powodzianom. Aby wesprzeć działanie Caritas Polska, należy wysłać SMS o treści „Pomagam” pod numer 72052. Gdańsk był areną zmagań gimnastyków sportowych podczas międzywojewódzkich mistrzostw młodzików. W grupie startujących był ełczanin Hubert Schmidt. Jedyny reprezentant województwa warmińsko-mazurskiego zajął trzecie miejsce w finale ćwiczeń na poręczach. Chłopiec został powołany do szerokiej kadry na Mistrzostwa Polski w wieloboju z gimnastyki sportowej. Jest pierwszym rezerwowym. Hubert trenuje WKS Dziewiątka. W arcytrudnych warunkach przyszło zmagać się kolarzom LUKK PRIM Karmelek Szyłak Ełk w wyścigu ulicami Giżycka. Trzy razy triumfowali w tym wyścigu ełczanie. Bardzo dobrze pojechała Agnieszka Biedrzycka, która na finiszu była najszybsza wśród juniorek młodszych. Krzysztof Florczuk mimo zimnego deszczu był najszybszy w najstarszej kategorii Masters. Pogoda nie oszczędziła także kobiet. Najszybciej w tych trudnych warunkach finiszowała Marzena Wasiuk, pokonując m.in. wicemistrzynię Europy w konkurencji torowej Renatę Dąbrowską.